Chłopiec miał wyjątkowe umiejętności posługiwania się nożem. W jednej chwili pokroił rzodkiewkę tak cienko jak skrzydło cykady, czym wprawił właściciela restauracji w osłupienie. Był jedynym uczniem legendarnego szefa kuchni, a w wieku zaledwie dziesięciu lat opanował już niesamowite techniki kulinarne. Potrafił także z precyzją kontrolować płomienie, mistrzowsko dobierając temperaturę każdego dania. Każdego dnia u podnóża góry parkowały luksusowe samochody, ponieważ nawet najbogatsi byli gotowi zapłacić pięć milionów, aby skosztować jego potraw. Pewnego dnia po spróbowaniu dań przygotowanych przez chłopca, mistrz zdał sobie sprawę, że umiejętności jego ucznia przewyższają już jego własne. Zachęcił go, by wziął udział w konkursie Król Kucharzy. Młody kucharz wyruszył w podróż, ale aby wziąć udział w zawodach, musiał najpierw zostać szefem kuchni w restauracji. Zgłosił się do jednej z nich, lecz właścicielka od razu go odrzuciła na jego widok. Chłopiec nie chciał się poddać i postanowił pokazać jej swoje umiejętności nożem. W kilka sekund pokroił rzodkiewkę tak cienko jak skrzydło cykady, co wprawiło kobietę w ogromne zdumienie. W tym momencie pojawili się przedstawiciele konkurencyjnej restauracji. Zażądali, by właścicielka wycofała się z konkursu Król Kucharzy, tłumacząc, że tylko jedna restauracja będzie mogła działać w tej okolicy, ta, która wygra jutrzejszy pojedynek. Następnie zaprezentowali swoje popisowe danie, które wypełniło powietrze bogatym aromatem i drwili, że jej restauracja nie potrafi nawet prawidłowo kontrolować temperatury. Właścicielka poczuła ogromny wstyd, lecz w krytycznym momencie chłopiec wysunął się do przodu i oznajmił, że potrafi uratować potrawę. Wszyscy uznali to za absurd, myśląc, że restauracja musi polegać na dziesięcioletnim dziecku. Jednak przypomniawszy sobie jego wcześniejsze umiejętności, kobieta postanowiła mu zaufać. Chłopiec chwycił stojące obok wino do gotowania i delikatnym ruchem sprawił, że w powietrze wzbił się złoty płomienny smok. Alkohol wyparował pod wpływem intensywnego ciepła, natychmiast zamykając aromat potrawy w środku. Wszyscy byli zdumieni. Była to bowiem unikalna technika legendarnego szefa kuchni.